Chwała Panu Bogu, bracia, siostry. Mam w sercu wielką radość, że mogę tutaj być znowu pomiędzy wami też kolejny raz. Z Bożej łaski się dzieje też, że możemy się spotykać ciągle, że nie ma utrudnień też takich, które no, nie wszyscy mają taki komfort jak my, żeby się spotykać bez żadnych problemów też. Tak jak już zostało powiedziane, ten Kościół, który budujemy też, to nie mury, nie budynek, ale to, że Pan Bóg mieszka w nas, że możemy doświadczać Jego działania, Jego obecności i też możemy być dla siebie nawzajem wsparciem, zachęceniem w każdej sytuacji, czy w tej trudnej, czy w radości, czy w smutku i też tego Pan Bóg nas chce uczyć właśnie tego życia społeczności w Kościele. I słowo, którym <clears throat> będziemy się dzisiaj karmić, też jest takim szczególnym, myślę, słowem, które z takiej praktycznej strony też pokazuje, jak relacja powinna między ludźmi w Kościele wyglądać. Jest to trzeci rozdział listu Jakuba. Możemy sobie otworzyć. Zanim przejdziemy do słowa, też tak tytułem trochę wstępu chciałem nawiązać do tego, do kogo ten list też jest skierowany. List Jakuba wskazuje nam na praktyczny wymiar powołania. Jest on skierowany do 12 pokoleń Izraela, które żyją w rozproszeniu, ale to, co zostało w nim napisane, każdy z nas może odnieść do swojego życia. List ten w szczególny sposób zwraca uwagę na formę, w jakiej to powołanie powinno być realizowane także pośród braci i sióstr we wspólnym zgromadzeniu. Jakub w liście podkreśla znaczenie rozwoju w poznawaniu Słowa Bożego oraz budowaniu wiary opartej o widoczne działanie, o praktyczną formę. Wyrażanie wiary połączonej w pewną spójną całość z uczynkami wiary, które są widoczną formą tego, że Bóg w naszym życiu działa i przez nas działa, który realizuje swój plan zbawienia. <clears throat> Już w tym pierwszym fragmencie, w pierwszym wersecie, który możemy przeczytać, Słowo to skupia się na formie nauczania. Słowa pierwszego wersetu wyraźnie mówią nam, jak odpowiedzialną służbą jest nauczanie. Dana jest przestroga. Niechaj niewielu z was zostaje nauczycielami, bracia moi, gdyż wiecie, że otrzymamy surowszy wyrok. Słowo to uświadamia nam, że w szczególny sposób przed Panem Bogiem zostaną rozliczeni ci, którzy są nauczycielami Słowa Bożego. W Mateuszu w 12 rozdziale od 36 do 37 wiersza są zapisane słowa. A powiadam wam, że z każdego nieużytecznego słowa, które ludzie wyrzekną, zdadzą sprawę w dzień sądu, albowiem na podstawie słów twoich będziesz usprawiedliwiony i na podstawie słów twoich będziesz potępiony. Ja mam świadomość, że te słowa też są kierowane do ludzi, którzy jeszcze żyli pod prawem. Pan Jezus pokierował ich właśnie w tych słowach po to, aby też mieli świadomość tego, że będą rozliczeni z tego, w jaki sposób używają swojego języka, swoich słów. U nas jest już inaczej poniekąd, bo jesteśmy w czasie łaski, żyjemy pod łaską i przez śmierć Pana Jezusa, przez Jego ofiarę jesteśmy też obmyci z tej winy, którą ponosimy też, ale również te występki, które już są za nami w naszym życiu, ale te, które przed nami, On zabrał na krzyż i też to jest z Jego łaski. W liście Piotra w 4 rozdziale, w 11 wersecie jest zapisane: jeśli kto mówi, niech mówi jak Słowo Boże. Jeśli kto usługuje, niech czyni to z mocą, której udziela Bóg, aby we wszystkim był uwielbiony Bóg przez Jezusa Chrystusa. Jego jest chwała i moc na wieki wieków. Amen. W kolejnym wersecie jest zapisane: dopuszczamy się bowiem wszyscy wielu uchybień. Jeśli kto w mowie nie uchybia, ten jest mężem doskonałym, który i całe ciało może utrzymać na wodzy. O jakiej doskonałości jest tutaj mowa? W moim przekonaniu doskonałość ta w pewien sposób jest umiejętnością panowania nad sobą samym, panowania nad emocjami, nad mową ciała, nad formą i sposobem wypowiadania się. Kto nie panuje nad własną mową, traktuje innych z góry, wynosi się ponad wszystko i wszystkich, wyrządzi krzywdę tym, którzy go słuchają, ale także sobie samemu, ponieważ prędko zostanie rozliczony z tego, jakie słowa wychodzą z jego ust i w jaki sposób się zachowuje.
Jakub w pierwszym rozdziale, w 26 wersecie pisze: jeśli ktoś sądzi, że jest pobożny, a nie powściąga języka swego, lecz oszukuje serce swoje, tego pobożność jest bezużyteczna. <clears throat> Kolejny werset mówi: a jeśli koniom wkładamy w pyski wędzidła, aby nam były posłuszne, to kierujemy całym ich ciałem. <clears throat> Język prowadzi w pewnym sensie nasze ciało. Tak jak koniom wkładane są wędzidła w pyski po to, żeby były posłuszne, tak i nasz język za zadanie wykonać to, czego chce od nas Pan Bóg. Warunkiem tego jest podporządkowanie się temu, który mieszka w nas, temu, który kieruje naszym postępowaniem i również tym, jak się wypowiadamy, czyli Duchowi Świętemu. Pytanie, czy chcemy być Mu posłuszni i czy jednak skłonność do słuchania się tego, czego chce nasze własne ciało, jest pragnieniem silniejszym. W liście do Efezjan w 4 rozdziale, w 29 i 30 wersecie jest zapisane: niech żadne nieprzyzwoite słowo nie wychodzi z ust waszych, ale tylko dobre, które może budować, gdy zajdzie potrzeba, aby przynosiło błogosławieństwo tym, którzy go słuchają. A nie zasmucajcie Bożego Ducha Świętego, którym jesteście zapieczętowani na dzień odkupienia. W kolejnym wersecie czytamy: także i okręty, chociaż są tak wielkie i gwałtownymi wichrami pędzone, kierowane bywają maleńkim sterem, tam dokąd chce wola sternika. Nasz język, chociaż jest małym członkiem naszego ciała, ma wielką moc, aby kierować naszym życiem. Jest przyrównany do małego steru, który kieruje potężnym okrętem. Trudno sobie wyobrazić, co byłoby, gdyby taki ster przestał właściwie działać. Tym samym, jeśli nasz język wypowiada przewrotne słowa bez autorytetu Bożego i tym samym bez Bożego Ducha, może dojść do poważnych konsekwencji. Tutaj w Mateuszu w 15 rozdziale, w 18 i 19 wierszu można przeczytać: ale co z ust wychodzi, pochodzi z serca i to kala człowieka. Z serca bowiem pochodzą złe myśli, zabójstwa, cudzołóstwa, rozpusta, kradzieże, fałszywe świadectwa, bluźnierstwa.
W kolejnym z wersetów czytamy: tak samo i język jest małym członkiem, lecz pyszni się z wielkich rzeczy, jakże wielki las zapala mały ogień. Jeśli używamy języka lekkomyślnie, z łatwością przychodzi nam wypowiadać śmiałe tezy względem innych, jeśli nie zawsze są one podparte odpowiednimi argumentami, tylko tak po prostu rzucane bywają innym w twarz, może to doprowadzić do wzniecenia wielu konfliktów oraz do rozbijania jedności, jaka powinna być pomiędzy osobami społeczności Kościoła. Tutaj w liście do Rzymian apostoł Paweł w 16 rozdziale od 17 do 18 wiersza pisze: a proszę was, bracia, abyście się strzegli tych, którzy wzniecają spory i zgorszenia wbrew nauce, którą przyjęliście. Unikajcie ich. Tacy bowiem nie służą Panu naszemu Chrystusowi, ale własnemu brzuchowi i przez piękne, a pochlebne słowa zwodzą serca prostaczków. <clears throat> Język jest ogniem, język jest wśród naszych członków swoistym światem nieprawości. Kala on całe ciało i rozpala bieg życia, sam będąc rozpalony przez piekło. Bo wszelki rodzaj dzikich zwierząt i ptaków, płazów i stworzeń morskich może być ujarzmiony i został ujarzmiony przez rodzaj ludzki. Natomiast nikt z ludzi nie może ujarzmić języka, tego krnąbrnego zła, pełnego śmiercionośnego jadu. Nie jesteśmy w stanie sami z własnych wysiłków okiełznać języka, który, jak napisano, jest rozpalony przez piekło. Jednak mamy być odpowiedzialni za to, w jaki sposób używamy języka i mamy od Pana Boga narzędzia do tego, aby budować właściwą postawę z Bożym wsparciem w postaci Bożego Ducha, który został posłany jako pocieszyciel i ten, który podpowiada i uczy, jak mamy postępować. To On kontroluje i będzie korygował nasz język i to, w jaki sposób będziemy żyli. Również relacja w modlitwie z Panem Bogiem, relacja między innymi ludźmi tak samo ma wpływ na to, że zostajemy korygowani w naszym postępowaniu też i przez to, jak inni patrzą na nasze życie, też mogą zwracać uwagę na to, w jaki sposób powinniśmy szukać zmian, które gdzieś tam powinny następować w naszym życiu i też sami na siebie powinniśmy zwracać uwagę.
Jakub, 4 rozdział, 7, 8 werset. Przeto poddajcie się Bogu, przeciwstawcie się diabłu, a ucieknie od was. Zbliżcie się do Boga, a zbliży się do was. Obmyjcie ręce, grzesznicy, i oczyście serca, ludzie o rozdwojonej duszy. Z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. Tak, bracia moi, być nie powinno. Czy źródło wydaje z tego samego otworu wodę słodką i gorzką? Czy drzewo figowe, bracia moi, może rodzić oliwki albo winna latorośl figi? Tak też słony zdrój nie może wydać słodkiej wody. To, co wychodzi z naszych ust, powinno być odzwierciedleniem naszej wiary. Słowa, które Jakub wypowiada, stanowią pewną sprzeczność. Stawia on naprzeciw siebie starą i nową naturę człowieka. Stara dąży do tego, aby słowem siać przekleństwo, dążyć do burzenia relacji, wprowadzać chaos, nieład, w końcu doprowadza do zwiedzenia i często duchowego upadku człowieka. Nowa natura, którą otrzymaliśmy w Panu Jezusie Chrystusie z łaski, jest całkowitą odwrotnością tego, co stare. To, co wychodzi z naszych ust w nowej naturze, powinno prowadzić ludzi do Chrystusa, a nasze postępowanie wskazywać innym na Boga, zachęcać ich do szukania Bożej woli. W liście do Galacjan w 5 rozdziale od 16 do 17 wersa czytamy: Mówię więc, według ducha postępujcie, a nie będziecie pobłażali żądzy cielesnej, gdyż ciało pożąda przeciwko duchowi, a duch przeciwko ciału, a te są sobie przeciwne, byście nie czynili tego, co chcecie. Czy jest między wami ktoś mądry i rozumny? Niech to pokaże przez dobre postępowanie, uczynkami swymi nacechowanymi łagodnością i mądrością. Jeśli jednak gorzką zazdrość i kłótliwość macie w sercach swoich, to przynajmniej nie przechwalajcie się i nie kłamcie wbrew prawdzie. Nie jest to mądrość, która z góry zstępuje, lecz przyziemna, zmysłowa, demoniczna. Bo gdzie jest zazdrość i kłótliwość, tam niepokój i wszelki zły czyn. Ale mądrość, która jest z góry, jest przede wszystkim czysta, następnie miłująca pokój, łagodna, ustępliwa, pełna miłosierdzia i dobrych owoców, niestronnicza, nieobłudna. A owoc sprawiedliwości bywa zasiewany w pokoju przez tych, którzy pokój czynią.
Apostoł zwraca uwagę na temat mądrości. Zadaje pytanie, które ma nas skłonić do refleksji nad swoim postępowaniem. Mądrość to nie tylko wiedza, inteligencja, łatwość do wygłaszania długich przemówień, bycie znakomitym mówcą, który potrafi przyciągać tłumy. Prawdziwa mądrość widoczna jest w postawie pokory przede wszystkim względem Boga, ale również i innych ludzi. Jest dążeniem do uczynków nacechowanych łagodnością, do pokoju i do jedności. Niestronnicza, nieobłudna, ustępliwa. Przeciwieństwem tej postawy jest fałszywa mądrość, pełna zazdrości, chorych ambicji, manipulacji, samolubna, prowadząca do budowy wzajemnej niechęci, skłania do kłamstwa i jak słowo wskazuje, jest to mądrość przyziemna, zmysłowa, demoniczna. Mądrość ta ma za zadanie skupiać uwagę na sobie, a nie na Bogu. Skupia się ona na doczesnych pragnieniach, inspiracjach, odwodząc nas od poznania prawdziwego Boga. Nauka, która płynie do nas z tych fragmentów Słowa Bożego, pokazuje, jak wiara bez uczynków jest martwa. Tak mądrość, która nie jest nacechowana dobrymi owocami pochodzącymi z Boga, jest pusta i martwa. Wiara i mądrość, która pochodzi od Boga, która w mocy Bożego Ducha będzie ściśle ze sobą współdziałać, będzie przynosić przede wszystkim życie dla tych, którzy giną, dla tych, którzy żyją w ciemności, pomoc potrzebującym i tym, którzy nie mają nadziei, będzie przynosiła obfitości. Będzie pełna współczucia dla tych, którzy są odrzuceni, samotni, poranieni, chorzy. Wielu z nich będzie miało możliwość, aby poznać prawdziwego Chrystusa, tego, który jest dla nas tym prawdziwym wzorem i który zachęca nas do tego, żebyśmy go naśladowali. I też na zakończenie chciałem przeczytać ostatni fragment, to jest z Mateusza z 11 rozdziału, od 29 do 30 wiersza. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest miłe, a brzemię moje lekkie. Amen.